Szanowni Państwo, zbliżają się wybory parlamentarne. Obywatele mówią, że nie mają na kogo głosować. Mamy dobrą wiadomość. Będzie na kogo głosować. Serdecznie zapraszam na konferencję prasową Ruchu Marka Materka. Marek Materek, obejmując urząd prezydenta Starachowic w 2014 roku, został najmłodszym w historii Polski prezydentem miasta. Od 9 lat udowadnia każdego dnia, że można prowadzić politykę skuteczną dla ludzi i z ludźmi. Wokół niego gromadzą się parlamentarzyści, samorządowcy, przedsiębiorcy oraz ludzie ze świata nauki. Wszystko po to, aby tworzyć Polskę lepszą i aby Polska się rozwijała. Dzisiaj z nami przyjechali, chciałbym zaprezentować naszych członków ruchu. Łukasz Konarski, prezydent Zawiercia Śląskie. Dawid Litwin, wójt gminy Potęgowo Pomorskie. Andrzej Żygadło, burmistrz miasta i gminy Kańczugi Podkarpackie. Tomasz Skoczyra, społecznik z Rzeszowa. Robert Roguski, samorządowiec radny powiatu wołomińskiego. Wojciech Pac, przedsiębiorca ze Skawiny, Małopolskie. Konstancja Puławska, adwokatka z Warszawy. Szymon Abram, przedsiębiorca z Warszawy. Profesor Artur Życki, wykładowca akademicki. Patryk Strauss, wójt gminy Kamienna Góra, Dolnośląskie. Szymon Chojnowski, wiceprezydent Świdnicy, województwo dolnośląskie. Karol Bielec, Stowarzyszenie Rozbiegamy Nowy Dwór Mazowiecki. Karol Wójcik, przewodniczący Ruchu Marka Materka w Radzie Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego. Aneta Gołębska, Centrum Usług Społecznych Świętokrzyskie. Jolanta Nowak, przedsiębiorczyni Świętokrzyskie. Aneta Świercz, dyrektor Domu Pomocy Społecznej Świętokrzyskie. Katarzyna Kobułecka, działaczka społeczna Świętokrzyskie. Piotr Chmielowski, poseł na Sejm siódmej kadencji. Dariusz Loranty, Joanna Stępień, przedstawicielka Służby Ochrony Zdrowia. Jakub Nadarzycki, społecznik, województwo mazowieckie oraz Damian Szczypiński, przedsiębiorca z Warszawy. Pragnę oddać głos liderowi naszego ruchu, prezydentowi panu Markowi Materkowi.
Dzień dobry, szanowni państwo. Spotykamy się dziś przed Sejmem Rzeczypospolitej Polskiej, by przedstawić dobrą nowinę dla osób, które nie miały do tej pory na kogo głosować. Dla Polaków, którzy nie chcą dłużej wybierać pomiędzy panami Jarosławem Kaczyńskim a Donaldem Tuskiem. Mamy nieodparte wrażenie, że w relacje pomiędzy tymi dwoma panami w pewnym momencie wdarła się nienawiść. A jak wiadomo, na fundamencie nienawiści niczego dobrego i trwałego jeszcze nikomu nie udało się zbudować. Zamierzamy w zbliżających się wyborach parlamentarnych w roku 2023 wystawić listy kandydatów do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej we wszystkich okręgach na terenie naszego kraju. Ruch w tej chwili skupia w swoim gronie ponad 450 osób. Są to przedsiębiorcy, społecznicy, samorządowcy, osoby, które reprezentują świat nauki, ale także szeroko pojęte organizacje pozarządowe.
Projekt, który przygotowujemy, jest odpowiedzią na społeczne zapotrzebowanie. Społeczne zapotrzebowanie tych, którzy są w tej grupie niezdecydowanych, ale także w grupie tych, którzy od lat niestety nie biorą udziału w głosowaniu w wyborach parlamentarnych. Szanowni Państwo, politycy w tej chwili zajmują się naruszaniem naszych największych świętości. W tej chwili postać Jana Pawła II jest wykorzystywana do bieżącej polityki. Tak być naszym zdaniem nie powinno, tak być nie może. Chcemy to zmienić. Chcemy, aby politycy zajmowali się tym, co dla Polaków w tej chwili jest najistotniejsze. A kwestią najistotniejszą dla większości obywateli naszego kraju jest walka z inflacją, walka z drożyzną. Proponujemy, aby politycy z różnych stron sceny politycznej siedli przy okrągłym stole i wytyczyli mapę drogową dotyczącą tego, w jaki sposób poradzić sobie z problemem inflacji, z problemem drożyzny, który dotyczy większości Polaków. Przygotowaliśmy 23 postulaty, 23 postulaty, z którymi idziemy do tych wyborów parlamentarnych. Przedstawiliśmy je i przedstawiamy w poszczególnych regionach. W ostatnich dniach spotykaliśmy się m.in. z mieszkańcami województwa dolnośląskiego, lubuskiego, Lubelszczyzny, województwa świętokrzyskiego. Niedługo spotkania na Pomorzu i Podhalu. Nasi liderzy starają się docierać z naszym programem wyborczym do jak największej grupy ludzi. Chcemy, aby ten pozytywny program dla Polski, Polek i Polaków został zaprezentowany, ale także żeby trafił do jak najszerszego grona. Wśród postulatów, z którymi idziemy do tych wyborów, są m.in. zmiany związane z funkcjonowaniem administracji samorządowej na terenie naszego kraju. Chcemy, aby samorząd terytorialny był w naszym kraju dwustopniowy, samorząd gminny i samorząd wojewódzki. Domagamy się i będziemy o to postulować likwidacji powiatów, po to, aby umożliwiło nam to przeprowadzenie kolejnej, kluczowej reformy z punktu widzenia pacjentów, reformy ochrony zdrowia. Reformy, która jest pilnie potrzebna, ze względu na to, że chcemy skrócić kolejki do lekarzy specjalistów. Chcemy sprawić, aby mieszkańcy naszych miast, regionów uzyskali lepszy dostęp do specjalistów, a także lepszą opiekę na oddziałach szpitalnych, które przez brak odpowiedniej ilości lekarzy niestety często są w sposób niekontrolowany likwidowane. Reorganizacja powinna pomóc nam zadbać o system tak, aby on był bardziej wydolny, a pacjenci aby uzyskali lepszą opiekę. Zgromadziliśmy w ruchu osoby, które mają ogromne doświadczenie. Doświadczenie, które każdego dnia jest wykorzystywane na potrzeby lokalnych społeczności. Liderzy, którzy reprezentują ruch w poszczególnych regionach, są osobami, które mają doświadczenie w zarządzaniu, ale także doświadczenie w wygrywaniu wyborów. Mieszkańcy, głosując na ruch Marka Materka, który zostanie już niedługo Państwu zaprezentowany jako partia polityczna, która już jest zarejestrowana, Mają gwarancję, że nie kupują kota w worku. Nasz polityczny startup, bo tak możemy się w tej chwili określać, jest skierowany dla wszystkich tych, którzy oczekują od polityki i od polityków czegoś więcej niż to, co gwarantowali nam przez ostatnie lata. Wygrywając wybory w 2014 roku w lokalnych samorządach, doprowadziliśmy do rewolucji pokoleniowej w polskich samorządach. Chcemy, aby do podobnej rewolucji pokoleniowej doszło w polskim parlamencie, który znajduje się za naszymi plecami. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o zabranie głosu adwokatkę z Warszawy Konstancję Puławską.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ruch Marka Materka to nie tylko postulaty związane z gospodarką czy ustrojem, ale to także propozycje rozwiązania problemów życiowych Polek i Polaków. Dlatego jednym z czołowych postulatów ruchu Marka Materka jest ogólnopolski program in vitro, który zakładałby finansowanie z budżetu państwa przeprowadzania procedury pozaustrojowego zapłodnienia metodą in vitro. W chwili obecnej refundacja procedury in vitro jest gwarantowana przez niektóre samorządy, ale skala potrzeb jest nieporównywalna do środków finansowych, którymi te samorządy dysponują. Nie może być tak, że sytuacja finansowa obywateli decyduje o tym, czy mogą podejść do procedury in vitro, a co za tym idzie, że determinuje ich możliwość posiadania dziecka. Wiemy, że w chwili obecnej zbierane są podpisy pod obywatelskim projektem ustawy. Wiemy, że planowane jest złożenie tego projektu w Sejmie już w marcu. Zgodnie z ustawą taki projekt spowodowałby jego pierwsze czytanie w terminie 3 miesięcy. My oczywiście mamy nadzieję, że ta ustawa zostanie uchwalona, ale gdyby tak się nie stało, to ruch Marka Materka będzie tą siłą, która w przyszłej kadencji w Sejmie zagłosuje za ogólnopolskim programem in vitro. Dziękuję.
Bardzo proszę o zabranie głosu Dawida Litwina, wójta gminy Potęgowo.
Szanowni Państwo, spotykamy się w Warszawie, aby przekazać informacje, które na co dzień słyszymy od naszych mieszkańców. A to, co słyszymy, to informacje mówiące o tym, że mamy dosyć wojny polsko-polskiej. Mamy dosyć tej silnej polaryzacji na scenie politycznej. I dzisiaj dajemy silny sygnał z Warszawy. Szanowni Państwo, będzie na kogo głosować. Skupiamy się dzisiaj jako przedsiębiorcy, samorządowcy, społecznicy w ruchu Marka Materka i zamierzamy wystartować w nadchodzących wyborach parlamentarnych. Ja jako samorządowiec zadbałem wraz z Radą Gminy o to, aby dzisiaj mieszkańcy Potęgowa mieli najtańsze w Polsce ciepło, najtańsze ogrzewanie. Stworzyłem warunki do rozwoju Odnawialnych źródeł energii. Mamy pomysły, wiemy, jak je realizować. Za nami stoją konkretne, zrealizowane inwestycje, które przyczyniły się do oszczędności Polek i Polaków. Są ze mną samorządowcy, którzy od 2014 roku pełnią funkcję wójta, burmistrza, prezydenta. Wiemy, jak te nasze lokalne sukcesy przełożyć na arenę ogólnopolską. Zaufajcie nam. My oprócz tych 23 postulatów zrealizujemy każdy kolejny punkt, który przyłoży się do poprawy życia i jakości naszych mieszkańców.